Witajcie kochani. Wczoraj oglądałam dokumentalny film o mikrobiocie i chociaż moja wiedza w tym temacie jest naprawdę spora, to wiecie, czasami jest tak, że doznajecie nagłego olśnienia i chociaż wiem o tym od dawna, to właśnie dotarło do mnie coś naprawdę ważnego. Wiecie o tym, że mikrobiota to miliardy bakterii, mikrobów i innych pożytecznych, no i też mniej pożytecznych stworzeń, ale żeby utrzymać je wszystkie w równowadze i dożywiać te, które trzymają nasze zdrowie na najwyższym poziomie, musimy, ale to naprawdę musimy jeść różnorodnie. Musimy dostarczać swojemu brzuchowi różnego pożywienia, bo w zasadzie to od tego zależy, czy nasza mikrobiota będzie lubiła bardziej słodycze i cukier, czy bardziej warzywa, czy będziemy uzależnieni od fast foodów i od słonych albo tłustych przekąsek, czy akurat będziemy bardziej lubić soki owocowo-warzywne, a może na przykład węglowodany. Możemy i musimy jeść wszystko, oczywiście co nie jest przetworzone i nie ma syntetycznej chemii, no po to właśnie, żebyśmy czasami mogli zapodać sobie mikrodawkę chipsa albo czekolady. A więc mając na uwadze to, że jelita pociągają za sznurki naszego nastroju, to kochani, jedzcie wszystko, co jest dobre dla waszej mikrobioty. A tutaj zrobiłam sobie koktajl z młodego ogórka z mojego ogrodu, z gruszek z mojego ogrodu i soku z trawy jęczmiennej oczywiście. Na zdrowie, kochani. To jest właśnie na zdrowie.